Mamy tutaj ufundowany jeszcze taki upominek skromny od firmy Sejkopol, która produkuje zioła dla gołębi. Mamy tutaj akurat przy sobie ta pierzeniówka na pierzenie dla gołębi. To są herbatki, które się parzy i podaje gołębiom do picia. Tutaj taką ufundował nam czapeczkę dla kolegi, który uzyskał pierwszą drużynę. Jest to Mariusz Graś. Z naszym tutaj logo i gołębie dobry lot. Także gratuluję Ci, Mariusz, to jest od firmy Sejkopol. Bardzo dziękuję firmie Sejkopol i Tobie po prostu, żeby te gołębie się wypierzyły do zera.
Dziękuję ślicznie.
<laughs> Dziękuję bardzo.